Dzień dobry, tu Wiatr z Gorzowa. Dzisiaj jestem na meczu siatkarskim. E, gra Stilon Gorzów e, z Politechniką Gdańską, prawda?
Tak jest.
Tak jest. Rozmawiam teraz z trenerem na temat tego meczu. Dzień dobry.
Dzień dobry wszystkim.
Niech pan powie kilka słów. To będzie trudny, że tak powiem, mecz, łatwy, dacie radę?
E, Powinniśmy dać radę, ale ze względu na to, że jest, są takie okoliczności, pierwszy raz na tej sali gramy, więc mogą udzielać się wszystkim emocje, zarówno nam, moim chłopakom, tak jak chłopakom z Gdańska, więc zobaczymy, jak się mecz potoczy. Mam nadzieję, że będzie dobre widowisko.
E, liczymy na pełną halę. Ja widziałem tłumy przed wejściem. Myślę, że napełnimy tą halę i ta piątka będzie.
Oj, jak będzie tak tętniło i tak szybko się napełniało, to myślę, że może być rekord.
E, jakie miejsce ma siatkówka Stilon, jeśli chodzi o Polskę, o kraj, o ligę?
E, No i gramy teraz na poziomie drugiej ligi rozgrywkowej, ale mamy nadzieję, że będziemy wyżej.
A w tabeli jak tam?
W tabeli jesteśmy na piątym miejscu, ale tabela jest mocno zbliżona do siebie, więc tam jest bardzo ciasno i każdy mecz jest no, na wagę kilku miejsc w tabeli.
Jeśli chodzi o zawodników, są jakieś gwiazdy?
Oj, same gwiazdy.
Same gwiazdy? <laughs> O co ja pytam? Najmocniej przepraszam, nie wiedziałem. Czyli dzisiaj będzie mecz bez problemu. <laughs>
Tak jest, naprawdę wszyscy są wartościowymi zawodnikami i wszyscy dadzą radę dzisiaj.
Spotkania następne tutaj państwa będzie kiedy w Gorzowie?
Oj, trudno do ustalenia, mam nadzieję, że będziemy tutaj gościć Toruń i wtedy byśmy jeszcze raz tutaj zawitali na tą naszą arenę gorzowską.
Czyli co, trzymam kciuki, powodzenia życzę, wiem, jest takie spięcie troszeczkę emocjonalne, zaraz będzie mecz, prawda?
Tak jest, będzie.
To trzymam kciuki, kochani.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dajcie czadu.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Jest optymizm, jest silna załoga, jak słyszeliśmy, i może być ciekawie, może być dobrze. Tutaj zobaczcie sami, jaki jest tłum, tłum kibiców.
Do zakończenia rozgrzewki pozostało około pięć minut, a my, szanowni państwo, za chwilę sprawdzimy aktywność naszych trybun. Ci, którzy mieli już okazję uczestniczyć
Zobaczcie sami, tu się zapełnia cała hala, jeszcze trochę i tutaj
zarówno na hali przy ulicy Warszawskiej, jak
te tłumy tutaj wciąż są pod halą. Na to liczę bardzo gorąco, że będzie dzisiaj komplet.
i siedzi się jak na pikniku. Na tych meczach wszyscy razem głośno dopingujemy i wspieramy naszą drużynę. A już za moment pierwsza próba. Zobaczymy, jak dzisiaj, w jakiej formie są dzisiaj Państwa gardła.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj mecz siatkówki. Co pan o tym myśli? Wygramy, nie wygramy?
No mam nadzieję, że wygramy w końcu. Inauguracja tutaj siat... Oj, piłka. Siatkarskiej drużyny na, na nowej hali. Mam nadzieję, że e, siatkówka wróci do, do Gorzowa i siemanko. I, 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 i zagramy w końcu w Plus Lidze, w pierwszej lidze. Trzymamy kciuki.
Właśnie tu jestem po to, żeby sprawdzić, jak to z tą siatkówką w Gorzowie jest, czy będzie zainteresowanie. Mamy piękną halę. Wiemy, że darmówki dzisiaj, wejściówki zrobiły swoje i na pewno wypełnimy tą halę, tak mi się wydaje, bo tam jeszcze jest tłum ludzi przed halą. Co pan o tym sądzi, że warto inwestować w siatkówkę?
No oczywiście, że tak. Warto inwestować w sport. No ale tutaj o kolega, którego widzę po <laughs> dziesięciu latach, graliśmy razem w siatkówkę. Eee, biorąc pod uwagę to, jak mentalnie Gorzów jest zżyty z siatkówką, z Świderskim i tak dalej, myślę, że to jest bardzo ważne. Ja cieszę się, że tak bardzo, tak dużo ludzi przyszło tutaj, że jest tak dużo młodzieży, że, że to wszystko ma bardzo fajną otoczkę. Wygląda to bardzo fajnie, myślę, że poziom sportowy też jest fajny. Oby, oby znalazły się pieniądze i, i wszystko pójdzie w dobrym kierunku.
Jak zwykle te pieniądze, złoty Graal. <laughs> A jak pan powie, pan grał w siatkówkę tutaj w Gorzowie?
Tak, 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 tak.
A jak to było dawno?
No to było dawno, ja mam trzydzieści dwa lata, ale, ale jeszcze w takich juniorach tutaj Stilonu Gorzów grałem.
Rozumiem, czyli ten sentyment jest.
Jest ogromny. Ja, ja przyjeżdżałem tutaj e, na mecze siatkówki razem z tatą, kiedy miałem, byłem chyba może w wieku mojego syna teraz.
O, syn. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Byłem w wieku mojego syna. O, pan Radek Maciejewicz, ikona, ikona siatkówki gorzowskiej. Yy, ja mam ogromny sentyment do tego sportu, zwłaszcza w Gorzowie. Uwielbiam Stilon, uwielbiam siatkówkę. Mam nadzieję, że na tak pięknej hali niedługo będziemy za rok, za dwa, za trzy mogli oglądać siatkówkę na najwyższym, najwyższym poziomie, w najwyższej klasie rozgry- rozgrywkowej.
A jak pan powie, co pan sądzi o zawodnikach naszej drużyny siatkarskiej gorzowskiej? Czy zawodnicy są mocnym punktem?
Myślę, że tak. Biorąc pod uwagę to, że na przestrzeni całego sezonu yy, są pozyskiwani nowi zawodnicy, to mam wrażenie, że są na to pieniądze przede wszystkim. Jeżeli są pieniądze, to i ten poziom konse- konsekwentnie będzie, będzie rósł tutaj i chociaż jest, jest też, o, przepraszam się za...
Wiadomo.
O, <laughs> Stilo! Jest Maciek Kordysz, trzydzieści osiem lat, w świetnej formie. Są chłopcy, którzy tutaj jak libero, ostatnio byliśmy na meczu na Warszawskiej. Libero po prostu petarda, nie? To jest klasa, klasa plus ligowa, także mm,
Czyli co, trzymamy kciuki, wygramy!
Myślę, że wygramy nawet.
Kto wygra mecz?
Stilon!
Kto wygra mecz?
Stilon!
Dziękuję bardzo, bawcie się dobrze, kochani.
Dziękujemy bardzo.
A zawodnicy właśnie otrzymują takie wsparcie. Zwyciężą w tym spotkaniu.
I już, już zostało niewiele czasu. E, patrzę na trybuny, są jeszcze wolne miejsca. E, na zewnątrz się wydawało to tak, że e, ta hala dzisiaj będzie zapełniona po brzegi, ale tu jeszcze widzę całkiem sporo wolnych miejsc. Dzień dobry. E, pani kocha siatkówkę?
Uwielbiam.
Nie?
Uwielbiam.
O, bo tak myślałem, że nie, to ja tu bym dał numer telefonu ewentualnie. <laughs>
Nie, nie, kibicujemy już. Yy, córkę próbuję tutaj zarazić siatkówką, także dlatego siedzimy tak blisko.
Siatkówką? Jasne. A co o tym myślisz?
Ehm,
Głośno krzyczy, Stilon.
Głośno, głośno, no. Jak masz na imię, powiedz jeszcze?
Zosia.
Bardzo mi miło. E, to co, mamę posłuchasz czy nie?
Może taka, może nie, nie wiem.
Bo to piękny sport. Podejrzewam po wysokości mamy, że grała kiedyś.
Tak, ja trenuję, trenowałam od, od dziesięciu, odkąd miałam dziesięć lat.
Nie może być.
Tak.
Ale w Gorzowie?
Tak.
Poważnie?
Tak. Także,
Tutaj są sami zawodowcy, bo tak idę z kamerą, idę z mikrofonem.
także, no, tęskniwy.
Jest tu masa ludzi ze sportem związanych.
<laughs> Tak.
I co pani myśli, Gorzów ma szansę na mocne miejsce w Polsce?
No myślę, że tak, no trochę czasu trzeba, ale pewnie, pewnie się doczekamy.
To ja trzymam kciuki.
<laughs> My również.
Za młode też pokolenie trzymam kciuki. <laughs> Zgódź się, mama się ucieszy, jak znam życie.
Tak, tak, właśnie, tak trochę popycham, mówię, jesteśmy tak blisko, to może.
<laughs> Powodzenia, kochani.